Dzień dobry, salam alejkum, witam Was ponownie na moim kanale i chciałam Wam się pochwalić dzisiaj, zanim przejdę do dzisiejszego tematu, że mój synek sam się na brzuszek dzisiaj przekręcił. Ja na chwilę wyszłam, wróciłam i jak go dotknęłam, to leżał na brzuszku. Byłam taka, taka dumna z niego, że już sam się umie przekręcić, ale teraz będę musiała uważać, żeby nie spadł z łóżka, jak go położę, tak raczej będę go w łóżeczku kładła. A tak przechodząc do tematu dzisiejszego filmiku, dziś będzie na Boza. Boza to jest taki bardzo stary napój. Pojawił się nawet osiem dziewięć tysięcy lat temu na terenie dawnej Mezopotamii, dzisiejszego Iraku. No, no to właśnie są te tereny. Dotarł do Azji Środkowej razem z Turkami, którzy tutaj przybyli do Anatolii. Ten napój się tutaj dostał. Później kupcy roz, y, rozprzestrzenili go po, y, na tereny Azji, y, Europy, Afryki Północnej, Bałkan, Kaukazu, y, także Półwyspu Arabskiego. I na temat tego napoju też pisali tacy podróżnicy jak Evliya Czelebi, no to, ale to w siedemnastym wieku, a wcześniej pisał o nim Ksenofont, a także podróżnik wenecki. Teraz jego imię zapomniałam, ale w relacjach podróżniczych, historycznych ten napój się pojawia. Jest on jeden, jednym z najstarszych napojów świata. Produkuje się go do tej pory z różnych zbóż, między innymi z prosa, także z kukurydzy, jęczmienia, kaszy jęczmiennej, no z wielu różnych. No i w każdym kraju, no bo też jest, jest na tych terenach, na których opowiedziałam, występuje boza, ale też ma, jakby nie, nie jest zawsze taka sama. W niektórych miejscach jest rzadsza, w niektórych gęstsza, kwaśna, słodka, także dodaje się do niej goździki, gałkę muszkatałową, cynamon, także można ją spotkać pod różnymi postaciami. No i najczęściej pita jest w miesiącach zimowych i podczas ramadanu. Kiedyś tak było, że yy, czy teraz już nie ma takich, o, takich ulicznych sprzedawców bozy, ale jeszcze spytałam Ibrahima, czy on pamięta tych ulicznych sprzedawców. Ibrahim powiedział, że pamięta. No ale no i oni właśnie w czasie ramadanu wieczorem, jak się ramadan kończył, jak się kończył post, no to sprzedawali tą bozę i tak Ibrahim nam pokaże, jak oni krzyczeli. Ibrahim na boza de.
Boza.
Tak krzyczeli właśnie ci sprzedawcy uliczni, którzy bozę sprzedawali. Teraz no, bozę można w, na, teraz dziś, w dzisiejszych czasach, że tak powiem, kupić w supermarkecie. To właśnie na stole stoi butelka z bozą. A teraz wrócę do czasów yy, wcześniejszych. W Imperium Osmańskim boza była bardzo popularnym napojem. Była, czytałam, że była ulubionym napojem sułtana Mehmeda. No i też jakby występowała yy, pod dwoma postaciami. Najpierw pod, była kwaśna, dodawano do niej alkohol, dodawano do niej opium, więc ona też była, był taki czas, że ona była zakazana. Więc jakby za panowania Selima drugiego i także za panowania późniejszych sułtanów były takie momenty, gdzie bozę zakazywano. Dlatego, że jeżeli alkohol był, alkohol był zakazany i zakazane było chodzenie do tawern, gdzie tam alkohol sprzedawano, no to chodzenie do, do miejsc, gdzie się sprzedawało bozę z alkoholem, także było zakazane. Jest taka historia, że sułtan zakazał picia bozy, ale wyjechał z miasta. No i sprzedawcy bozy się zwrócili do wezyra, żeby się zgodził jed- przez jeden dzień bozę sprzedawać, skoro sułtana nie ma. Przekupiony wezyr się zgodził. No i później y, sułtan się o tym dowiedział, więc wysłał mu wiadomość wezyrowi, że ten, który wydał zgodę, zostanie zabity. I wezyr swoją od, za to odpowiedzialność zrzucił na jednego ze swoich pomocników. No i właśnie tamten został zabity, a nie wezyr. Na dworze sułtana też pito bozę, ale do niej dodawano, do tej kwaśnej bozy dodawano melasę winogronową. No i w dziewiętnastym wieku rozpowszechniła się boza albańska. Ona była wytwarzana przez, zaczął ją wytwarzać Hadży Salih pochodzenia albańskiego i ona zaczę, on był pochodzenia albańskiego, więc tą bozę zaczęto nazywać bozą albańską. Najpierw była popularna na dworze sułtana. To jest inna boza. Ona nie zawiera alkoholu, jest słodka. Później ona się rozpowszechniła wśród ludu i do te, teraz jest bardziej popularna niż ta boza z alkoholem. Tej bozy z alkoholem to już chyba nawet nie ma.
Teraz chciałam wrócić do Ewlii Czelebiego, podróżnika, który w siedemnastym, opisywał, że w siedemnastym wieku było trzysta miejsc, w których bozę sprzedawano i ponad chyba tysiąc pięćset osób, które się zajmowały jej wytwarzaniem. I także była popularna w wojsku osmańskim. Janczarowie ją bardzo często pili, dlatego że ona jest sycąca, rozgrzewająca. Kiedy się ją wypije, to tak się nie czuje głodu. Więc w takich warunkach wojennych boza była bardzo takim napojem mm, dobrym, takim jakby, no tak, takim, który bardzo był przydatny wtedy. No i także w, w czasach dawniejszych, w czasach głodu, kiedy wytwarzają tylko ze zbóż, no to ona była jak, tak jakby i jednocześnie piciem i jedzeniem, dlatego że, jak powiedziałam wcześniej, była sycąca. Boza tak zawiera kwas mlekowy, który, i, który działa dobrze na florę bakteryjną jelit i układu pokarmowego. Jest przydatny dla kobiet w ciąży, kobiet karmiących. Także zawiera witaminy z grupy B, więc mm, tak jest bardzo ta boza zdrowa. Mm, no i też jest polecana sportowcom, nie tylko kobietom w ciąży i karmiącym, ale także sportowcom. No i ma też takie właściwości podobno uspokajające. Więc to tak to jest z bozą. Jeszcze chciałam powiedzieć, jak jest wytwarzana. Więc do jakiegoś tam zboża, najpopularniejsza to jest z kukurydzy. Dodaje się wodę, dodaje się cukier. Jeszcze y, dodaje się wcześniej zrobioną bozę. Ona ma służyć jako drożdże. Zostawia się na dwadzieścia cztery godziny i można ją pić tak od pięciu do siedmiu dni ona jest dobra do picia. Więc no tak, tak jakby wytwarzana jest w takich warunkach takich normalnych, no bo jak tak w butelce, no to ona może długo, dłużej stać, myślę. Tak, no ja to dłużej kiedyś mieliśmy tą bozę otwartą. Więc tutaj jest butelka z bozą. Ja to tak za tą bozą nie przepadam. Jakoś ten smak mi jej nie, jakiś mi się taki wydaje. Nie smakuje mi za bardzo, ale piję ją, dlatego że chcę mieć mleko, y, lepsze mleko, więcej. Ona jest taka gęsta i tak się trudno ją nalewa. Wyleję ją zaraz.
Bardzo gęsta jest. Ciężko ją nalać. No jest dobra jeszcze? Trochę nalałam, o.
Tak.
Nie wiem, czy to widać, no jest taka gęsta. Się nawet przechyli, to się nie wylewa za bardzo. Gęsta jest.
Wódka i trochę.
<laughs> Nie, nie lubię. Ibrahim, lubisz bozę?
Tak, lubię.
Ja nie. Taka trochę słodka jest, tatly.
No tak, trochę.
To jest ta albańska boza.
Boza, y, jak alkohola nie ma i piwo. Pi jak piwo.
Bo jest fermentowana.
Tak.
Dlatego, że to jest proces fermentacji, ale tu alkoholu nie ma w niej. To jest ta słodka boza, ta albańska. Więc chyba na temat bozy powiedziałam wszystko to, co zamierzałam. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Więc do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że wkrótce. Salam alejkum.